Szymon Jopek. Szymek, spotykamy się przed meczem z Wisłą Sandomierz, ale zanim zadam Ci pytania dotyczące Wisły Sandomierz, chciałbym jeszcze wrócić do tego meczu sobotniego z Wisłoką Dębica. Emocje na pewno już dawno, dawno opadły. Po tym meczu pojawiły się głosy takie, które mówiły o tym, że szkoda trochę tych dwóch straconych punktów, że zdobyliśmy tylko jeden. Wiadomo, że wszyscy oczekiwali zwycięstwa, no ale mecz zakończył się remisem dwa dwa.
Tak, zgadza się, emocje już opadły. Na pewno bardzo szkoda, my jesteśmy smutni, że straciliśmy dwa punkty, bo to tak trzeba sobie powiedzieć. Szybko dostaliśmy czerwoną kartkę na początku pierwszej połowy, no i można powiedzieć, że to ustawiło mecz, ale bardzo mi się spodobało to w drużynie, że nie podłamaliśmy się tym, poszliśmy, poszliśmy po, po wyrównanie i udało się skończyć to remisem, mimo tego, że, że powinniśmy ten mecz wygrać.
Powiedz mi, jak z twojej perspektywy wyglądała ta sytuacja Iwana Hladíka? Czy uważasz, że on powinien otrzymać od razu czerwoną kartkę, czy może zasłużył tylko albo aż na żółtą?
Moim zdaniem, jeżeli sędzia dałby żółtą kartkę w tej sytuacji, to też by się wybronił z tej sytuacji, ale podjął inną decyzję. Yy, uważam, że można było też puścić zawodnika Wisłoki. To było jeszcze, wydaje mi się, trzydzieści trzydzieści pięć metrów do bramki. Yy, można było coś z tej sytuacji więcej wycisnąć.
Powiedz mi, wiadomo było przed tym spotkaniem, że Damian Łanucha będzie odgrywał istotną rolę tutaj w Dębicy. No i faktycznie potwierdził to swoimi umiejętnościami, no i bramką. Dało się zatrzymać tego zawodnika w tym spotkaniu?
Dało się. Myślę, że jest to zawodnik jak każdy inny. Nie zrobił na nas jakiegoś większego wrażenia, jeżeli chodzi o przygotowanie się pod przeciwnika. Nie zwracaliśmy na niego jakiejś szczególnej uwagi, po prostu braliśmy pod uwagę Wisłokę jako cały zespół, a nie jako, jako jednego Łanuchę i to, że strzelił bramkę, to, to nie jest jakaś bardziej, znaczy na pewno jego zasługa, ale też my popełniliśmy błędy rażące.
Wróćmy do naszej gry. Twoja asysta przy rzucie rożnym, yy, przy rzucie rożnym wykonywanym przez ciebie, bramka.
No cieszę się, że, że zaliczyłem tą asystę. Tak mieliśmy, mogę powiedzieć, że tak to miało wyglądać. Mieliśmy zagrać na bliższy słupek na Iwana. Znalazł się tam, gdzie miał być, strzelił bramkę. Wygrywaliśmy jeden zero, wszystko szło dobrze, ale no niestety.
Szymek, wiadomo, jaka jest sytuacja w klubie po odejściu trenera Berety. Nadal przed wami cel jest postawiony jasny. Macie grać o, w każdym meczu o zwycięstwo. Jak ty to widzisz z twojej perspektywy?
Tak się stało już i trudno, na niektóre po prostu rzeczy nie mamy wpływu, czy ja, czy moi koledzy z zespołu. Trzeba po prostu stanąć na wysokości zadania. Zostało, można powiedzieć, trzy miesiące grania. Trzeba zrobić wszystko, co tylko się da, żeby po prostu zrobić ten awans, bo no nie czarujmy się, nie ma innej opcji niż nie zrobienie tego awansu. I to, że trener odszedł, no to tak jak już powiedziałem, nikt z nas nie miał na to większego wpływu i musimy po prostu wziąć się w garść i dalej robić swoje. Teraz stery objął trener Maciej Gadowski i my pracujemy po prostu stałym schematem. Jakieś tam wypracowaliśmy sobie ramy, w których mamy pracować. Trener Maciek zna te ramy i, i myślę, że w, w kontekście przygotowań następ-, do następnych meczy nie będzie się zmieniało wiele.
Tak jak powiedziałeś, jesteśmy przed kolejnym spotkaniem z Wisłą Sandomierz. Powiedz mi, Szymek, jak zaskoczyć Wisłę? Jak, jak podejść do tego spotkania, żeby to spotkanie, krótko mówiąc, wygrać, bo po to tam jedziemy.
Myślę, że nie chcę zdradzać też oczywiście taktyki, ale myślę, że wyjdziemy wysoko i od pierwszej minuty będziemy chcieli narzucić swój sposób grania.
W ostatnim spotkaniu w Sandomierzu wygraliście gładko trzy zero. Czy tak samo będzie w tym?
Pamiętam ten mecz, szybko strzeliśmy trzy bramki, chyba w pięć minut strzeliśmy trzy bramki. Fajnie się to dla nas wszystko potoczyło. Mam nadzieję, że teraz w tym meczu również tak samo. Tak, nie miałbym nic przeciwko, gdyby <laughs> zakończyło się takim wynikiem ten mecz.
Z tego co wiem, kibice Stalówki wybierają się na to spotkanie, żeby was dopingować.
Tak, bardzo się cieszę, też widziałem plakaty, bardzo się z tego cieszę i chciałbym poprosić wszystkich kibiców, żeby właśnie w takim trudnym momencie, który teraz można powiedzieć, że, że jest, żeby nas wspierali, pojechali na mecz, kibicowali, żebyśmy słyszeli, że nie jesteśmy sami na tym boisku, że stoją za nami i że możemy na nich liczyć.
Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.